Jak działa mapa Huncwotów? Z pozoru to zwykły kawałek pergaminu. Ale kiedy wypowiesz słowa uroczyście przysięgam, że knuję coś niedobrego, mapa ożywa. Mapa Huncwotów pokazuje każdy korytarz, każde piętro i każdego człowieka w Hogwarcie. Nawet w nocy. Nawet pod peleryną niewidką. Stworzyli ją czterej uczniowie: James Potter, Sirius Black, Remus Lupin i Peter Pettigrew, znani jako Huncwoci. To oni odkryli wszystkie tajemne przejścia i stworzyli mapę, która znała zamek lepiej niż Dumbledore. Ale mapa ma też swoje sekrety. Reaguje tylko na określone zaklęcia i potrafi ukryć informacje, jeśli nie ufa użytkownikowi. Kiedy skończysz z niej korzystać, wystarczy powiedzieć „Koniec psot” i zniknie, tak jak jej twórcy, którzy pozostawili po sobie największy czarodziejski żart wszechczasów.